Tę konferencję jako takie minimum. Pracowaliśmy dość ciężko. Trochę się czasem musieliśmy zastanawiać nad uzasadnieniami, zastanawialiśmy się nad kryteriami. Chcieliśmy, żeby rzeczywiście wynik tych głosowań, żeby wybór był jak najbardziej odzwierciedlający stan zaawansowania prac związanych z ewaluacją, żeby pokazywał, że rzeczywiście z ewaluacją związane są osoby, firmy i tak wysoka jakość, że możemy o wysokiej kulturze ewaluacji mówić już bez wątpienia. Pierwsza nagroda, którą wręczymy, to będzie nagroda dla najlepszego ewaluatora. Gorący był ten konkurs. Postanowiliśmy rozmawiać między jednostkami ewaluacyjnymi, czyli głosowały jednostki ewaluacyjne. Bardzo cenny w ocenie osób, które zasłużyły się dla ewaluacji, był poziom wiedzy eksperckiej reprezentowany przez te osoby, profesjonalizm codziennej pracy, tego jak spotykają się z zamawiającym, jak rozumieją te czasem między wierszami zadane pytania. Jakość współpracy to jest rzeczywiście bardzo ważny element dobrze zleconego badania ewaluacyjnego i takiego wyniku, który satysfakcjonuje nie tylko dlatego, że ładnie się i dobrze się go czyta, ale że ma bardzo praktyczne rozwiązania niezbędne czy konieczne potem do wdrożenia, żeby poprawić efekty działania czy polityk, czy programów. Były też punkty przyznawane za to, jaka jest jakość, czy jaka była użyteczność badań realizowanych przez najlepszego ewaluatora. No i ta rozmowa doprowadziła nas do wytypowania pana Karola Olejniczaka z firmy EGO, pana Andrzeja Regulskiego z Instytutu Modelowania i Analiz Polityk Publicznych oraz pana Bartosza Ledziona, też reprezentującego firmę EGO. Głosowanie było zażarte i okazało się, że nie mamy jednego zwycięzcy. Zwycięzcą tytuł lidera ewaluacji dzielą między sobą panowie, pan Karol Olejniczak oraz pan Andrzej Regulski. Bardzo panów gratuluję. Proszę się pokazać nie tylko wstając z miejsca, ale proszę przejść tutaj po mojej prawej stronie. Pan minister Niezgoda i pan prezes Szewczyk też szykują się już do tego, żeby panów dłonie uścisnąć, ale ja powiem trochę o historii ewaluacji.
Ale oprócz uściśnięcia
Pan Andrzej Regulski jest dyrektorem zarządzającym
dłoni mam jeszcze coś na pamiątkę, że przypomina o tym,
Instytutu Modelowania i Analiz Polityk Publicznych. Związany jest z nami ponad 50 badaniami ewaluacyjnymi.
Także dziękuję, bo pracujemy ze sobą na bieżąco i
Ma swoje specjalizacje. Zajmuje się m.in. systemem instytucjonalnym, innowacyjnością, energetyką czy problematyką wskaźnikową.
w relacjach się spotykaliśmy i zawsze nam się dobrze współpracowało i myślę, że będzie nam dalej.
Ale ja osobiście, pewnie mnie nie słyszy, to mu powtórzycie, chciałabym podziękować panu Andrzejowi Regulskiemu za ewaluację ex ante umowy partnerstwa.
Dziękuję bardzo.
To jest rzeczywiście duży wkład, duży udział w tym procesie. I jeszcze bardziej osobiście chciałabym podziękować za ramy wykonania, za współpracę z nami w zakresie bardzo trudnego obszaru, nowego obszaru w polityce spójności związanego z ramami wykonania. Bardzo dziękuję. Ma pan już swoją nagrodę, więc czuję się wyróżniony.
Oscar chyba jeszcze.
Pan dr Karol Olejniczak kojarzy nam się z Euroregiem. Euroreg znamy już historycznie, jest bardzo związany z ministerstwem. Pan dr Olejniczak jest dyrektorem do spraw strategii i rozwoju firmy ewaluacyjnej EGO. Wielokrotnie wybierał się za granicę, żeby świadczyć swoje usługi mentorskie i uczyć się, czy brał udział w seminariach na Indiana University, był stypendystą Fundacji Kościuszkowskiej. Jest w ewaluacji już ponad 14 lat, czyli dłużej niż jubileusz tej konferencji. Już z 2003 roku pamiętamy efekty pracy pana doktora, wtedy właśnie, kiedy my jeszcze nie myśleliśmy o tym, co to znaczy być w Unii, kiedy rzeczywiście był ewaluatorem programu współpracy przygranicznej PHARE. Tak jak powiedziałam, nam się bardzo kojarzy z Euroregiem. Bardzo doceniamy wiedzę za zarządzanie, za to, co związane jest w produktach pana pracy i co wiąże się z zarządzaniem publicznym. I tu muszę powiedzieć, jest współautorem podręcznika akademickiego dotyczącego zagadnienia ewaluacji interwencji publicznych. Bardzo gratuluję i bardzo dziękuję za tą współpracę.